Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku na kanale MaćkoGospodarz. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się montażem układu hamulców pneumatycznych w przyczepie. Pokażę Wam od A do Z, jak podłączyć zawór pneumatyczny, żeby wszystko działało. No i teraz tu Wam pokażę po kolei. Tutaj są już burty pomalowane do tej przyczepy jednoosiowej. Były wypiaskowane i pomalowane. Tutaj leżą przewody hydrauliczne. Akurat teraz się na Waryńskiego zdecydowałem. Zobaczymy, jak to będzie. Te pójdą do mojej przyczepy. A w kolejności następnej tu jest przednia burta, leży pomalowana. No i tutaj się porobił trochę tutaj burdel na stole. Przez to malowanie to wszystko, no ale to tam jest szczegół. No i teraz w pierwszej kolejności tak. Zamontowałem sobie tutaj zawór oraz regulator siły hamowania. Tam jest zamontowana, trochę ciemno jest butla i tam jeszcze czeka mnie montaż siłownika. Ale po kolei. Tutaj właśnie mamy wąż. Tutaj proszę bardzo, może pokażę Wam tak. Wąż Teger. Aktualnie ma bardzo korzystną cenę, jest gruby, 16,5 MPa pokazuje, także będzie mocny. Muszę przykręcić korpus do cylindra. No i używam podkładkę miedzianą. No i tutaj akurat klej do gwintów. Klej do gwintów tylko i wyłącznie jest po to, żeby po prostu ten gwint uszczelnić, bo często i gęsto sama podkładka, czy to fibrowa, czy mosiężna, miedziana, nie zdaje egzaminu. Dobra, mam ten cylinder tutaj już zamontowany. O. Dobra. Z wyczuciem i można teraz spokojnie montować wężyk. I ja go najpierw tam zamontuję i wtedy za chwilę się widzimy.
Dobrze. Siłownik zamontowany, przewód zamontowany, przewód hydrauliki również. Tutaj takie uchwyty zakupiłem na te węże, żeby gdzieś się to tak nie tarmosiło. No i teraz przechodzimy do następnej kwestii. Niestety trochę jest tu ciemno. No ale teraz tak, od regulatora siły hamowania jest przewód do siłownika. Trochę mam opaski jakby za małe, ale wszystko się zgadza, tylko trzeba oznaczenie. Jakie tu jest następne? Oznaczenie M jest to zasilanie. Oznaczenie Z jest to wyjście do regulatora siły hamowania. No i z regulatora siły hamowania już jest na siłownik właśnie do osi. I tak to się tu prezentuje. Proszę bardzo, nie ma dużej filozofii, żeby to podłączyć. To jest naprawdę chwila. A jak wiecie, hamulce w przyczepie, moim zdaniem jest to bardzo ważne, żeby były sprawne. Ułatwia to nam przejazdy wszelkie i przede wszystkim dla naszego bezpieczeństwa i dobra. Aczkolwiek nie zawsze przyczepa to posiada lub ciągnik nie posiada sprężarki, ale wtedy są dedykowane hamulce hydrauliczne lub najazdowe. Jeśli nie ma nawet wyjścia hydraulicznego, to przyczepy są z hamulcami najazdowymi. Aczkolwiek w praktyce bywa różnie. No i teraz tutaj mam jeszcze wtyczkę. No, byłem pewien, że ma być euro, tak jak u mnie, ale niestety tutaj wtyczka musi być nakręcana, więc trzeba to zmienić. O, jest i drugi 27.
Tak, przyczepa była już podnoszona. Dobra. Dobra. Mamy to. Teraz pozostaje nam jeszcze zamontować burty oraz oświetlenie. No, wstępnie oświetlenie zaraz dwie lampki zamontuję, reszty niestety nie zamontuję, bo muszę poczekać na lampy do tyłu. Ach, tak to właśnie jest, jak wszystkiego nie ma na miejscu. Jest to lampka LEDowa. Chcąc sprawdzić, czy na pewno jest biała. Jest. Kurwa.
Dobra, to tu mam. Teraz mówię, no nie mam lamp, więc więcej tutaj bardzo nic nie zrobię. Jedynie spróbuję zamontować jeszcze przednią burtę. I co wam mogę powiedzieć? Przygoda z jednoosiówką powoli się kończy. Zostały mi do zamontowania głównie światła. Tam jeszcze takie pojedyncze zaprawki farbą, co tam przy montażu się coś obszarowało. I to by było w sumie z tą przyczepą na tyle. Pneumatyka zamontowana, hydraulika zamontowana. Jedyne, co mi zostało do zrobienia, to muszę tu jeszcze rynienkę. No i niestety tutaj się karton przykleił i to trzeba będzie, zobaczę jak mi to wyjdzie. W ostateczności trzeba będzie to zdrapać i na nowo pomalować.
Tutaj właśnie tak samo mi się tu przytrafiło na tej burcie. O, myślę, trzeba będzie to wodą zmoczyć. Jeżeli nie zejdzie, no to niestety trzeba będzie pędzelkiem podmalować. Nie ma wyjścia. Trudno. Najlepszym się zdarza zamontować światła. I tak przyczepa opuści już mój warsztat i na niego nie wróci. No i to koło jest do wymiany. Tam jest drugie. Zostało założone stare specjalnie do malowania. No i mówię, tu mi karton przywarł. No trudno. Kolor wyszedł ładny. Tutaj rama czarna, tu góra zielony. Czarny to 9005, a ten to jest chyba 6002, o ile się nie mylę. No i to będzie na tyle, a teraz idę wam pokazać co innego. <coughs> A co tutaj się dzieje? Czerwony z opryskiwaczem. Popadały 2 litry. Akurat kończyłem oprysk. Zdążył opryskiwacz ochlapać, ale już wszystko jest sucho dalej, się kurzy strasznie. Dla Zetora na razie pracy nie ma, odpoczywa sobie. A to jest ten mój kolejny nabytek. Kolejny złom na gospodarstwo. Będziecie mówić, o po co ci tyle przyczep, bo to małe przyczepy, lepiej dużą kupić przyczepę. A otóż nie do końca tak jest, jak się wydaje. Mnie ogranicza przede wszystkim, jak tam widzicie, są drzwi do obory. O, i tam jest taki syp do zboża. I mnie ogranicza ta wysokość. Jeżeli zrobię wyższą przyczepę, nie jest to możliwe, żeby wjechać do środka i na nią cokolwiek nasypać. To jest pierwszy powód. Drugi powód, ta przyczepa będzie miała szerokość 2,25 albo 2,30 na 4 metry w środku, wewnątrz, <clears throat> w burtach. Muszę dołożyć tutaj odboje, tak zwane bycze jaja, bo ta przyczepa ich nie posiada. Wywrotka na trzy strony, to jest IFA THK 4 chyba, <clears throat> o ile się nie mylę. No i będą w niej założone takie oto koła 12,5 na 20. Muszę jeszcze takie dwa nabyć. To tu jest ogólnie zamontowane tylko po to, żeby sprawdzić, czy ono tutaj pasuje. Co prawda trzeba będzie tutaj bolce trochę poprzerabiać, po prostu będą musiały być proste. Nie ma niestety nie ma innego wyjścia i trzeba będzie zrobić tam z tamtej strony na zawleczkę przytykaną.
Po to, żeby można było swobodnie wywracać, żeby nie haczyło o to koło. No i tu światła, hamulce tam trzeba też trochę porobić. Będzie nowa podłoga, nowe burty i przyczepa będzie dalej użytkowana. A po żniwach, bo już do żniw nie zdążę, będzie jedna IFA, ta HW6011 6-tonowa, będzie na sprzedaż. Będę chciał ją zamienić na przyczepę HW8011. Tutaj oczywiście będą media na drugą przyczepę też zrobione. Nie ma, że nie. Teraz tylko i wyłącznie jedna przyczepa nie będzie miała z tyłu zaczepu, ta nasza stara na balonówkach. Ta, aczkolwiek do końca chyba nie potrzebuje. No, bywa z tym różnie. Dobrze, tutaj mówię, będzie złom, będzie drugie życie dla tego złomu, będzie przyczepa dalej jeździć, będzie użytkowana w moim gospodarstwie i będzie wszystko chodziło. Dobrze. Tu jest odcinek na niedzielę, bardzo króciutki. W tym tygodniu miałem bardzo różnie dużych innych prac, po prostu związanych trochę i z gospodarstwem, nie z gospodarstwem, dużo spraw prywatnych do załatwienia. Nie jest tak kolorowo, jak się mówi, a co? Cały czas opryski robić, jeździć i to nagrywać, nie wiedzieć co powiedzieć, no to no nie wiem, no trochę będzie słabo chyba. Tylko to jedno nagrywać. <clears throat> Tutaj co jeszcze mnie czeka? Co mnie czeka, to to, że muszę <laughs> dać jakoś do obicia w końcu. Siedzenie bardzo dobre, to jest czeskie Zetora. I muszę po prostu no, obić tutaj, ale to z biegiem czasu, także do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.